Cześć wszystkim, witajcie na kanale Tata Games. Dzisiaj odcinek drugi z serii Duck Life 4. Słuchajcie, poprzednio byliśmy przed mistrzostwami, udało nam się tutaj na nie dostać nareszcie. I będziemy kontynuować, bo chcemy się dostać na kolejną mapę, czyli na bagna. Jupi, startujemy! Juhu! O tak, widać, że ktoś tutaj trenował biegi. Bardzo fajnie. Brawo, kaczuszko, Duckitos. Pierwsze miejsce, jak żeby inaczej. <laughs> Jupi. Kolejny wyścig, 3, 2, 1, go! Lecimy. No proszę, na prowadzeniu nasz Duckitos, chociaż niewiele brakowało, aby różowy kurczaczek też nas pogonił. O, ścigałki przez most, to lubimy. O nie, co ja widzę? Chyba brakuje nam energii? Chociaż nie, jest pasek zapełniony. Ojć. Ale chyba i tak się dostaniemy, nie? Do bagien, myślę. Tak jest, Team Duckitos, pierwsze miejsce w ogólnym rankingu. Swamp, czyli bagna. Juhu, jesteśmy na bagienkach. O, weźmiemy sobie jedzonko. Pik, pik, pik. Dobra. Nie wiem, czy to dobry pomysł, bo co prawda nie jesteśmy doświadczeni w pływaniu. Z tego co widzę, będziemy pływać. O, rzeczywiście. Ale przynajmniej będziemy mieli porównanie po tym, jak sobie potrenujemy, słuchajcie. Niby nasza kaczuszka szybciutko macha tymi nóżkami, pływając, ale no niestety. O, nawet chyba nie zdążymy dobiec do mety, bo czas nam się skończył. No nic. Dobrze, ćwiczymy, słuchajcie. To są takie treningi, tak, tak. A opłyniemy sobie w takim bajorku pod wodą. Możemy skakać, możemy nurkować. Na dole mamy wielkie krokodyle, które tylko czekają na nasze potknięcie. Te drzewa też trochę nam przeszkadzają, słuchajcie. O, kłody są w miarę łatwe do ominięcia, no ale tak, zatrzymaliśmy się na jakiejś gałęzi. No to nic, czas chyba na jakiś trening, bo bez treningu właśnie, na ponowny trening owszem, bo bez treningu tutaj sobie nie poradzimy. Ojejku, no nie, no zjadł mnie krokodyl chyba, na to wygląda, ale ze mnie gapcia. Okej, weźmiemy coś do jedzenia, przyda się. Energia jest potrzebna. Duckitos, pokaż, na co cię stać. Juhu. No teraz dobrze, że nie skoczyłeś, bo to jest właśnie takie podchwytliwe, słuchajcie, uważajcie czasami na te monety, które tak są gdzieś blisko drzewa, że tak powiem, położone. Jest to tak troszeczkę To jest takie właśnie podchwytliwe. Autor gry widocznie chce nas troszeczkę zrobić w konia i chce, żebyśmy się połasili na tą monetkę, a tu jednak byłby ząg. Ja tutaj też się ustawiam zawsze tak, nie wiem, czy zauważyliście, tak po lewej stronie tego ekranu, bo można przesunąć się w prawo. Można. O, no nie, no to w ogóle było bez sensu. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby żeton sięgnąć właśnie z tamtej strony. O, a teraz będzie ćwiczenie nurkowania, słuchajcie, bardzo trudna sprawa na początku, przynajmniej. O, zresztą widać. Bardzo kiepsko mi to poszło. A teraz nurkowanie. No, tak. Aha, musimy tutaj spację nacisnąć. Okej. Obracamy się. Aj, chyba źle się obróciłem, słuchajcie, bo to trzeba się chyba obrócić tak na główkę. Okej, główką do dołu. Swimming level 10. No to jeszcze troszeczkę pracy przed nami. Ja potem też zrobię taki trening jakby już poza kamerą i sobie, że tak powiem, podniosę ten poziom, żebyście nie musieli oglądać tych moich tutaj wypocin. <laughs> O, zobaczcie, jak go fajnie zrobiłem w konia. Ale super. 3000, 4000, już idzie, tak, ładnie, ładnie. I 5000, brawo. Słuchajcie, czy dobijemy do 8 chociaż? Spróbujmy. 7 już blisko. Tak jest. I 8, jest, brawo. No jak 8, no to 10 może. Uda się, czy się nie uda? Rzeczywiście jest! 10, 911. Jejku, nie wierzę. Bardzo fajnie. Jupi! No nie, dobrze, że nie skoczyłeś, kaczorku. Ojejku. Nasza kaczuszka jest bardzo dzielna. No nic. Teraz nurkowanie. Zobaczymy, czy pójdzie nam troszkę lepiej. Nie jest to wcale takie proste, powiem wam, naprawdę. No nie, no teraz to przycisk mi nie zadziałał, słuchajcie, naprawdę. No to nie, muszę się poprawić, bo to było bardzo takie, no, żenujące aż. No tak, teraz taka decha na plecy, można powiedzieć. Co tu jeszcze mamy? Aha, mamy takie kurczaczki, czerwony, niebieski, który też by chciał się ścigać. Tylko nie wiem, czy my jeszcze jesteśmy gotowi, słuchajcie, zobaczmy. Oj, ewidentnie tamten wysuwa się na prowadzenie. Nie jestem zbytnio zadowolony z tego powodu.
Tak, tak, czerwony rządzi. Ale spokojnie, poradzimy sobie. Za jakiś czas oczywiście. <laughs> Nie od razu. Tam jest sklep, widać w tle, ale teraz tymczasem zajmiemy się może niebieskim. No nie, no też podejrzewam, że nie mamy chyba szans z nim. Ale sobie zobaczymy, ocenimy sobie potem nasze postępy. No ewidentnie musimy jeszcze tutaj potrenować to pływanie. Tak jak mówiłem, sobie zrobimy to w ten sposób, że ja będę sobie tutaj trenował poza kamerą i za paręnaście sekund się zobaczymy z powrotem. O, weźmiemy sobie jedzonko. Tak, słusznie. Mhm. No, nawet chyba z tobą nie zaczynam, bo rzeczywiście muszę troszeczkę potrenować. Nie mamy dostępu jeszcze do mistrzostw. O, i teraz zobaczcie sobie, jak po dłuższym czasie treningu mi poszło. Prawda? Widać, że było trenowane. <laughs> Hahaha. Tak jest, Tata Games, brawo. Dobrze ci idzie. Jupi! Juhu, płyniemy, płyniemy. Nie obijamy się, gramy, nie obijamy się, brawo, jupi. Jejku, jak to jest naprawdę, słuchajcie, to się tak, może fajnie się to ogląda, ale no podczas grania to można naprawdę... Serducho uderza chyba 100 razy na minutę, jak nie szybciej. Ojcz, no zdarza się. Ładny dystans. I teraz zobaczcie moje nurkowanie. Poprawiłem się. Zobaczcie. Juhu! Bardzo ładnie. Bum. Super. Bardzo fajnie. Elegancko. No, rezultat od razu. 65 level. Jedzonko, tak, przed wyścigiem. I teraz zobaczcie, jak Dakitos się wytrenował. Mhm. O, proszę bardzo, od razu widać. A nie czekam na was nawet. Mógłbym, ale nie czekam, co tam. No, może w bieganiu nie jestem zbyt szybki jeszcze, ale nie jest źle. Tym pływaniem troszeczkę nadrobiłem. Wygraliśmy kilka pieniążków. Okej. Do sklepu może potem. Dawajcie czerwonego. I jedziemy. No, też jest w miarę szybki. Szybko też idzie, słuchajcie. Ej, wyprzedzi mnie. Uf, niewiele brakowało. Tak, wygraliśmy. No to co teraz? Aha, niebieski był, to teraz niebieski. Tak chyba nie było.
To taki będzie mały rewanż, słuchajcie, za te poprzednie wyścigi, pamiętacie? Jak mnie odsadził wtedy? Ja robię to samo z nim. <laughs> Haha, i co? Proszę bardzo. Wyścig wygrany. Tak, jeszcze trochę będziemy mogli się w ogóle tutaj starać o te mistrzostwa. O, widzę coś bardzo fajnego tutaj. Rondelek. Starczyło na pieniążków, super. Tak, rondelek dla Dakitosa. Super, tak, startujemy. Nie ma co czekać, słuchajcie. Dakitos jest przygotowany. Team Dakitos od Tata Games. I proszę bardzo, jakie to są skoki, jakie to jest pływanie. I znowu skoki, i zjazd, jupi, meta. Bez dwóch zdań. Spróbujcie nam tutaj przeszkodzić. Nie macie szans zresztą. O, chociaż teraz dobrze wam idzie z tym zjeżdżaniem. Płyniemy, płyniemy. Hop. Meta, brawo. Pierwsze miejsce, jak żeby inaczej. 3, 2, 1, go! Jupi, hop, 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 szybko, szybko. Dakitosku mój kochany. Lecimy, dobra. Jest ok. Ogólna klasyfikacja. No pierwsze miejsce, no jak żeby inaczej. I tym samym odblokowaliśmy sobie, słuchajcie, góry. Tak jest. Ale fajna muzyczka. Taka troszkę inna, wiadomo. Elegancko. Tu mamy sklepik. Czapeczka. O, proszę bardzo. No 300 dolarów, a my mamy 200 dolarów, 206 dokładnie. To chyba nam braknie. Na kapelusz tak samo, bo kapelusz kosztuje 250, słuchajcie. Ale będzie tu naprawdę fajnie, podejrzewam. Tamte kurczaczki, czy tam kaczuszki już czekają na nas do wyścigu. Także widzimy się w następnym odcinku, w odcinku trzecim, tak? Poświęconym grze Duck Life 4.